W kruchcie kościoła parafialnego pod wezwaniem Świętej Trójcy znajduje się tablica marmurowa z wizerunkiem Matki Boskiej Bolesnej i znakiem Polski Walczącej oraz napisem: Świętej pamięci tym, którzy w potrzebie poszli w święty bój i oddali życie za wiarę i ojczyznę poległym w walkach z okupantem hitlerowskim na ziemi kieleckiej żołnierzom z oddziału wydzielonego Hubala ze zgrupowania AK Ponurego i Nurta z oddziału AK Szarego i Potoka z ochrony radiostacji AK Inspektor Jacka z oddziału AK Jędrusie z oddziału AK Barabasza z oddziału B. CH. Ośki z oddziałów GL i AL. Zamordowanym w Starachowicach. Synom ziemi kieleckiej, którym nie danym było do niej wrócić, poległym w II wojnie światowej na wszystkich frontach świata, zamordowanym w więzieniach oraz obozach koncentracyjnych. Towarzysze broni i społeczeństwo Starachowic. Starachowice należały do najbardziej prężnych ośrodków konspiracji i walki z hitlerowskim okupantem na Kielecczyźnie. Poczynając od września 1939 roku, gdy robotnicy i inżynierowie zakładów starachowickich bronili miasta przed nadchodzącymi oddziałami Wehrmachtu, po rok 1944 starachowiczanie stawiali mężnie opór najeźdźcy i okupantowi. Wielu mieszkańców miasta nad Kamienną walczyło w różnych oddziałach partyzanckich, w najodleglejszych zakątkach Kielecczyzny. Często walka ta była okupiona życiem i krwią. W hołdzie poległym poświęcono tablicę w kościele Świętej Trójcy.